Na osiedlu Góry udostępniliśmy mieszkańcom odnowiony i doposażony teren rekreacyjny przy ulicy Parkowej. Modernizacja tego miejsca jest odpowiedzią na potrzeby mieszkańców osiedla. Powstały m.in. nowy plac zabaw, urządzenia zewnętrznej siłowni, stół do ping-ponga, alejki z kostki. Drewniane ławeczki zachęcają do odpoczynku w pobliżu naturalnego stawu i w otoczeniu zieleni. Dosadzono tu w sumie ponad 850 sztuk drzew, krzewów, traw i bylin. Koszt przedsięwzięcia wyniósł prawie 1 000 000 złotych. Podczas otwarcia tej inwestycji Łukasz Jankowski, zastępca prezydenta do spraw polityki społecznej, przedstawił wyniki 14. edycji budżetu obywatelskiego Płocka. Do realizacji w 2026 roku mieszkańcy wybrali 18 projektów na łączną kwotę ponad 7 700 000 złotych. Wśród nich jest 11 ogólnomiejskich i 7 osiedlowych. Wyniki i szczegółowe informacje o projektach są dostępne na stronie internetowej Budżetu Obywatelskiego Płocka mojemiasto.plock.eu. Płockie uczelnie zainaugurowały rok akademicki. Tradycyjnie wybrzmiało Gaudeamus Igitur oraz dokonano immatrykulacji studentów. To już 59. inauguracja w historii Politechniki Warszawskiej filii w Płocku, która od dekad kształci inżynierów, ekonomistów i specjalistów różnych dziedzin oraz tworzy silne zaplecze akademickie w naszym regionie. W imieniu prezydenta Płocka powodzenia nowym studentom życzył Artur Zieliński, zastępca do spraw rozwoju i inwestycji, zarazem absolwent Politechniki.
Życzyłbym sobie i wszystkim znajdującym się w tej auli przede wszystkim udanego roku akademickiego, przyszłym studentom, przyszłym adeptom tej uczelni odnalezienia swojej przyszłej pracy na terenie miasta Płocka, ponieważ miasto Płock, współpracując z przedsiębiorcami, daje taką możliwość, daje możliwość rozwoju. Mamy wiele dużych przedsiębiorstw, które dają taką perspektywę.
Uroczystość w Politechnice Warszawskiej była również okazją do wręczenia nagród prezydenta Płocka w konkursie Dyplom dla Płocka. Nagrody pieniężne otrzymali absolwenci, autorzy najlepszych prac magisterskich i inżynierskich.
Rok akademicki rozpoczęli również studenci Szkoły Wyższej imienia Pawła Włodkowica, a 7 października Akademii Mazowieckiej. Nowo przyjęci żacy złożyli ślubowanie. Prezydent Andrzej Nowakowski podkreślił dobrą współpracę między uczelnią a samorządem Płocka, który wspiera na wielu polach Akademię, oraz życzył powodzenia studentom w roku akademickim 2025-2026.
Szanowni Państwo, więc życzę, by jak najwięcej tego pozytywnego dążenia do sukcesu było obecne w najbliższym roku akademickim. Życzę zarówno kadrze naukowej, wszystkim pracownikom, jak i studentom. A w tych wolnych chwilach, których także nie zabraknie i o które w ramach współpracy z samorządem studenckim miasto również wspiera, życzę, by nie zabrakło tych elementów szaleństwa, radości, nie tylko w czasie juwenaliów. Wszystkiego dobrego.